Od blisko 9 lat za sprawą naszego przyjaciela Piotra, bo był to jego pomysł, wspieramy także inne dzieło, czyli ośrodek prowadzony przez siostry zakonne w Rwandzie. Siostry Franciszkanki i Służebnice Krzyża prowadzą w Kibeho ośrodek zdrowia, szkołę i wiele innych ważnych miejsc dla dzieci, głównie albinosów, bardzo często niewidomych. I teraz na dowód przedstawiam podziękowania przesłane do nas kilka tygodni temu. Podziękowania od sióstr Monice i Markowi Miśków. A to są murzyny przecież. To jaki ze mnie rasista? Nigdy takich rzeczy nie pokazywaliśmy publicznie. Ale uznałem jednak, że teraz chcę to zrobić, ponieważ źli ludzie od pewnego czasu w dyskusjach na Twitterze próbują wykazać takim jak my, że nasza postawa wobec obcych jest wynikiem zatracenia katolickich wartości. A ja uważam, że niewiele o katolicyzmie oni wiedzą. Często orężem tych ludzi jest brak rozumnego pojmowania rzeczywistości. Nie jest więc tak, że każdy, kto ma odmienny pogląd w sprawie masowej, legalnej czy też nielegalnej migracji, jest potworem bez serca. Tacy jak ja, tacy jak większość z was, z nas, sygnalizują po prostu, że ani państwo polskie, no, tak potężne w swym istnieniu, że dziś nie istnieje, ani żaden z krajów Zachodu nie jest w stanie z tej ludzkiej masy wyłowić przestępców i ludzi złych, którzy zagrażają naszemu bezpieczeństwu. Ci piewcy internetowej moralności odczłowieczają nas, gdy tymczasem staramy się robić wszystko, aby ludźmi pozostać. Niech nikt nie terroryzuje nas etyką i moralnością, bo mowa jest o rzeczach zgoła odmiennych. To właśnie porządek miłości nakazuje nam postępować tak, aby zatroszczyć się o bezpieczeństwo nam najbliższych.